Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii MotoGP 2019 MaxPayne.pl przedstawia. Przechodzimy właśnie do szóstego właśnie challenge'u. No i przed nami jest to Kevin Schwantz w teamie Suzuki RGVR 500 1993 rok. Zaczynamy kolejny challenge. No i mamy do dyspozycji właśnie trasę Jerez. Oczywiście mamy ładną tutaj pogodę i co mamy tutaj zrobić do wykonania, żeby zdobyć właśnie ten złoty medal? 7,9 sekundy wyprzedzić Wayne'a Rainey'a albo 5 sekund lub wygrać po prostu wyścig. Zobaczymy, jak ten właśnie Kevin Schwantz wygląda. Nawet wiem, że Kevina Schwantza jest nawet nazwany, a zgodnie z wskazówkami zegara, tak właśnie ten motorek wygląda. Takie właśnie tutaj jest przedstawienie właśnie tego historycznych challenge'ów. No i nie pozostało nam nic innego jak Grand Prix Jerez tutaj wyprzedzić swojego zawodnika, ale nie wiem, ile tutaj jest lapów. To tego właśnie nie zobaczyłem, już 3 lapy widzę, ale jak przejadę, pewnie będę miał 2 lapy. 3,4 sekundy musiałbym tutaj naprawdę pokazywać, jaki tutaj jest poziom. No, 56 robi na tej trasie. Zupełnie inny styl w ogóle jazdy tymi motorkami. Tutaj jest właśnie z tych starych czasów. Zupełnie one inaczej tutaj się, że tak powiem, składają ci zawodnicy. Są troszkę te motory, trzeba naprawdę mocniej wykorzystywać, jeżeli chodzi o same hamowanie też. Jest Wayne'a Rainey'a mamy przed sobą. Zaraz go tutaj właśnie przy tym zakręcie będę próbował, a tutaj jeszcze nie, jeszcze tutaj go nie weźmiemy na tym właśnie zakręcie, chociaż tutaj pod łokieć bym mógł tutaj mu wejść. Ale ładnie tutaj, zobaczymy teraz. Teraz, o kurde, troszkę tutaj za głęboko ten zakręt chciałem pokonać. No ale tutaj myślę, że już nie będzie z tym problemu. Ale tutaj gazujemy po prostu z tymi zakrętami. Te motory są, że tak powiem, cięższe do opanowania, te stare w szczególności. Mają trochę gorsze hamowanie, bo naprawdę i wolniejsze są. Mógłbym porównać je do klasy, nawet chyba Moto 2 nawet by był lepszy czas, bym osiągnął jadąc właśnie, niż te tutaj z tych lat 90. te motocykle. No przed nami jeszcze dwa lapy. Ja tutaj naprawdę muszę czas mieć jeszcze lepszy, żeby osiągnąć ten właśnie wygrany. Mam tylko 2,9 sekunda.
2,9 sekundy tylko mam tutaj przewagi nad tym Wayne'em Raineyem. Kevin Schwantz. Muszę tutaj bardziej jechać, lepszymi tutaj. No, muszę tutaj 7 sekund zyskać nad właśnie swoim rywalem. No, tutaj ładnie. Pięknie tutaj wchodzę w ten zakręt właśnie Grand Prix Jerez, że tak powiem. Po tamtych latach właśnie jak patrząc się, to tak, Katalonia na pewno zmieniła swoją właśnie trasę, jeżeli chodzi o ten właśnie zakręt 1, jeżeli chodzi. To jest zakręt numer 1, 2, 3, chyba 4 zakręty przed właśnie metą. Katalonia ten zakręt zmieniła. Tutaj spokojnie. Nawet gdyby był tutaj, że tak powiem, ostatni lap, to myślę, że swojego rywala tutaj mógłbym wyprzedzić nawet. Jorge Lorenzo zakręt. Ale jeszcze mamy ostatniego lapa, więc tutaj... A nie, wygrana chyba. Myślałem, że jeszcze jeden lap, bo nie pisało tego. Pięknie, 8 sekund i wygrana. Odblokowujemy właśnie tego Alexa Criville, Cavelier, chyba Cavelier, tak się mówi właśnie, Team Repsol Honda tutaj odblokowane. No i taka emotka z takimi uszami. No fajnie to wygląda, naprawdę takie dodatki związane właśnie z tym w przyszłości właśnie mogę sobie wykorzystać te emotki na przykład do robienia fajnego kasku swojego zaprojektowanego. No i żeśmy przeszli ładny złoty medal, także jeżeli Wam się ten odcinek podobał, możecie się zasubskrybować, dać łapkę w górę, także do zobaczenia do następnego challenge'u.